Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skinka. Jeśli chcecie wygrać, standardowo widzowie zostawiacie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole, łapeczkę w górę, ale to już chyba mówiłem, i komentarz, ale to nie wiem, czy mówiłem, więc zostawcie suba i łapkę i koma, no i wbijajcie pierwszy link w opisie, ponieważ cały czas trwa, widzowie, konkurs na A K czterdzieści siedem Asiimov, złotóweczka to jeden ticket. Zapraszam serdecznie, pierwszy link w opisie, tam klikacie, no i wystarczy, że podacie swojego maila, no i wpłacicie z moim kodzikiem, jeszcze macie do wpłaty piętnaście procent, a przypominam, że mój kod najlepiej oddaje w Polsce, więc go wpisujcie, no i go używajcie, no i im więcej oczywiście płacicie, tym większą szansę macie na to, żeby takiego kałaszka zgarnąć. My mamy tysiąc czterysta siedemnaście złotych, no i dzisiaj lecimy, widzowie, skrzyneczki Supreme. Dużo ich nie będzie. One są oczywiście w skrzyneczkach premium. Jeśli chcecie premium, to bardzo tanie, możecie sobie kupić. A naprawdę fajne skrzyneczki mamy tutaj do otworzenia. dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Najdroższy itemek dwa tysiące siedemset i polujemy na tego karambita. Tak szczerze mówiąc, polujemy na niego i otwieramy tą skrzynkę. Mam nadzieję, że nie będzie oddawało często tych tutaj, no szczerze, gówien. Mam nadzieję, że odda coś lepszego, więc otwieramy. No i zobaczmy, co tu poleci. Zobaczmy, pierwsza skrzyneczka i mamy, no niestety shit. Mamy niestety shit, właśnie tego się obawiałem. dziewięćdziesiąt złotych Battle Skirt, ale otwórzmy jeszcze raz. Oczywiście, widzowie, cały czas trwa event Holy Moly, w którym możecie sobie wasze itemki wrzucać właśnie do różnych trybów, znaczy wasze punkciki. Tu osiemdziesiąt trzy złote, no po raz kolejny zabrało dużo, no i te czterysta czterdzieści złotych zaraz będę odrabiał na, na upgraderze, ale zobaczymy sobie tutaj. E, na razie wydamy sobie właśnie te śnieżki, e, no zdrapeczki, zawsze to jakieś itemki do pierwszego, lepszego, fajnego upgrade'a, a resztę wrzucimy sobie tutaj cztery osiem trzy zero, no i mam nadzieję, że e, aha, dobra, to już oddało mi, już oddało, tak? A nie, trzy trzysta mamy, dobra, to już sobie zostawmy na później, na później. No i mamy troszkę tych itemków. Dobra, ten pierwszy upgrade'ik na razy dziesięć na takiego bizonika i zobaczymy, czy to wejdzie. No niestety nie, niestety nie. Ale mamy jeszcze te dwa itemki. Z tych dwóch itemków, widzowie, trzeba zrobić czterysta, czterysta czterdzieści złotych. No i postarajmy się to właśnie zrobić. Taki Orion czterysta pięćdziesiąt. Jeśli siądzie, jesteśmy na zero. Dajemy lewą stronę i upgrade'ujmy. Proszę, żeby to weszło. Jak to wejdzie? No nie, no przeleci, przeleci i nie doleci. No i teraz już jesteśmy czterysta czterdzieści złotych w plecy. Trzeba to odrobić, trzeba to odrobić, bo jeśli się nie uda, no to będzie tragedia. I zaryzykujmy i walnijmy teraz dwie. Walnijmy teraz dwie skrzynki. czterysta sześćdziesiąt złotych jednak za dwie, no w sumie tak, jak jednak już te dwieście trzydzieści, proszę.
Jest lepiej, ale to i tak, no słabe stany są chyba. Chociaż nie, Factory New Chantico czterysta dziewięćdziesiąt złotych. Okej, uff, tutaj oddało, ale niedużo, więc lećmy jeszcze dwie. No i próbujmy odbić to, co mieliśmy, czyli tysiąc czterysta złotych na początku. Mamy dwie kosy, mamy dwie kosy, widzowie, i to jest kapitalny drop, dziewięćset trzynaście ziko z tych dwóch skrzyneczek, no i to się szanuje, widzowie, to się szanuje i w tym momencie mamy tysiąc czterysta złotych, czyli jesteśmy na zero, więc zróbmy tak, żeby być na plus. Te dwie rzeczy na razy dwa, na taką M cztery i dajmy lewą stronę po raz kolejny. I to powinno wejść, już widzę, jak to się kręci, powoli doleć, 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 let's go, let's go, siada upgrader, osiemset pięćdziesiąt złotych prawie, że M cztery w StatTraku Print Stream. No i to jest, <laughs> widzowie, informacja totalnie kozacka, bo jesteśmy na plus. Ha, ale ja jestem pazerny. Zróbmy jeszcze tak, zróbmy jeszcze tak, że dziewięćset dwadzieścia złotych wydajmy jeszcze na tą skrzynkę Supreme. No i zobaczmy, może akurat jeszcze jakieś kostki wylecą, no byłoby kapitalnie. Po dwie, znowu dwa razy po dwie sobie otwórzmy, starczy mi. Tylko nie jakiś Desolate Space, proszę. Jest, jest Bowie Knife, Tiger Tooth, co się dzisiaj dzieje, widzowie? Znowu dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych, M cztery w słabszym stanie, ale jest totalny, totalny kozak, totalny profit. Zostawcie łapeczkę w górze w tym momencie. I <laughs> ja pierdzielę, nie wierzę. Znowu Bowie Knife, Factory New Tiger Tooth. No widzowie, jak teraz łapy w górę nie zostawicie, to ja naprawdę nie wiem, co tu się wydarzyło. Zobaczcie, ile mamy siana. dwa tysiące siedemset z tysiąca czterysta, czyli podwoiłem stawkę, ale jeszcze sobie poryzykujmy. To dajmy na razy dziesięć i dajmy prawą stronę na takiego bajonecika Safari Mesh. Nie, no to nie doleci, ale na spokojnie, na spokojnie to tylko stówka w plecy. Mamy czterdzieści dwa złote. Hmm. Mamy w tym momencie dwa tysiące sześćset. Jakbym zrobił razy półtora, takie rękawiczki Wajsy, siedemdziesiąt procent szans. Jesteśmy na plus, ale zaryzykujmy. sześćdziesiąt osiem procent szans. Jeśli to siądzie, jesteśmy na gigantycznym proficie. Jeśli spali, jesteśmy tysiąc czterysta ziko w plecy i nie wiem, czy ryzykować. Dobra, widzowie, zróbmy najpierw tak. Zróbmy najpierw tak. Na czterdziestu czterech procentach te rękawiczki spróbujmy zrobić. Spróbujmy. Jest na to szansa. Prawa strona upgrade'uje. Proszę, proszę, żeby to weszło. Nie wierzę. Tego się właśnie bałem. Trzeba to odkuć. Ale dajmy razy dwa i dajmy trzy tysiące. dwadzieścia sześć procent szans, prawa strona. Proszę, proszę, żeby to weszło.
No i widzowie, pamiętajcie, że jak jesteście na plus, to wypłacajcie swoje skinki, nie kończcie tak jak ja. No cóż, dzisiaj się nie udało, nie bierzcie ze mnie przykładu, dzięki za oglądanie, no i na razie.